A teraz zapraszam na święto bociana do wrocławskiego Ogrodu Zoologicznego.
Witam Państwa. Dzisiaj jesteśmy w ogrodzie zoologicznym i chcemy się pochwalić przychówkiem bocianów. W ogrodzie zoologicznym na cześć tych bocianów, które tu mieszkają, które tu przylatują i założyły gniazda, zrobiliśmy Dzień Bociana. Zaprosiliśmy młodzież, szkoły przyszły.
Mamy lepić bociana. A jak mamy rysować, to
A tu mamy młode bociany. Ten został uratowany, gdzieś wypadł z gniazda, może został wyrzucony. Jest już u nas drugi tydzień i proszę zobaczyć, on samodzielnie je. Nie jest wprawdzie głodny, ale proszę zobaczyć, wie, że tu ma mięsko drobno krojone i że może się dobrze najeść. Tuż obok, niedaleko, jest wielkie gniazdo bocianów. I te bociany, samica siedzi na gnieździe, ma młode, a nad nią krąży ojciec, szczęśliwy, bo patrzy cały czas z góry na swój dom, na swoją rodzinę, której się dobrze wiedzie. Mały bociek jak wszystkie dzieci. Teraz chce spać, najadł się, główka mu leci i na pewno na chwilkę go zostawimy, żeby sobie spał. A ja Państwu pokażę już takie większe bociany. Ła, jak to. O, żeby nam nie upadł. Pójdzie spać. Tutaj ma takie miękkie legowisko. A tu mamy starsze bociany.
Proszę zobaczyć, jednego wyjęłam, drugi śpi, a właściwie przyplaskał się tak do dna kosza, bo się boi po prostu. Ten też się boi i z tego się bardzo cieszymy, dlatego że jest szansa, że te bociany wychowają się, nie będą oswojonymi bocianami i wyruszą w wielką swoją wędrówkę, a następnym rokiem do nas wrócą. W tej chwili na terenie ogrodu zoologicznego jest kilka gniazd bocianów, bocianów, które przylatują i odlatują do Afryki, kiedy w tym czasie, kiedy inne bociany odlatują i wracają do nas. Dzień Bociana w ogrodzie zoologicznym to wielka okazja, żeby zwrócić uwagę młodzieży i dorosłym na ochronę środowiska, na to, co nas otacza, na to, że kiedy jest prawdziwa zieleń, kiedy jest obok nas przyroda, zwierzęta, my się czujemy lepiej, zdrowiej, daje to nam radość, wypoczynek, a więc chodząc po ogrodzie zoologicznym przyjrzyjmy się także wolno żyjącym zwierzętom i cieszmy się, że właśnie zaakceptowały ten piękny ogród zoologiczny, pełen zieleni, w starym parku, że tu czują się dobrze.